Więc bądź już moja, a ja będę twój. To niemalny teatr malnych ról, odtwarzany w kółko, chociaż pali ból. Ja dla ciebie uczuciem stanowiłem cały stół. Usiądź więc przy mnie i podaj mi dłoń. Nigdy nie słuchaj tych zawistnych kłamstw. Nasi wrogowie będą chcieli zniszczyć naszą miłość.
Zawistnych kłamstw. Nasi wrogowie
I kochaj mnie zawsze i wszędzie, źle nigdy nam nie będzie. Ja przyniosę ci upragnione szczęście.
Ja przyniosę ci
Odchodzę już, dłużej tak nie wytrzymam. Chcę być znów szczęśliwy. N- nie mam już sił udawać, że coś między nami. Wybacz, nie chcę cię zranić. Bo nikt nigdy wcześniej nie chciał mi pokazać, jak kochać inną osobę, jak zobaczyć uczu- uczucia w oczach bliskiej osoby, jak cieszyć się co dnia, nawet gdy chmury zasłaniają nam obraz. Nikt jak ty nie rozpalił ognia w sercu. Wiesz, już jesteś jak kropla deszczu na pustyni uczuć w tym miejscu, gdzie mnie pozbawiłaś kompleksów. Odchodzę już, dłużej tak nie wytrzymam. Nie chcę być, chcę być znów szczęśliwy. Nie mam już sił udawać, że coś między nami. Wybacz, nie chcę cię zbyt mocno zranić.
Wiem, że ta miłość jest bez kas.
Wierzę w siebie, no i w nas. Wiem, że ta miłość jest bez kas. Ta uczu- to uczucie ponad wieczny czas. Blaskiem spała miliardy gwiazd. Więc bądź już moja, a ja będę twój. To niemalny teatr malnych ról, odtwarzanych w kółko, chociaż pali ból. Ja dla ciebie uczuciem stanowiłem cały stół. Usiądź więc przy mnie i podaj mi dłoń. Nigdy nie słuchaj tych zawistnych kłamstw. Nasi wrogowie będą chcieli zniszczyć naszą miłość.
Odchodzę już.
Odchodzę już, dłużej tak nie wytrzymam. Chcę być znów szczęśliwy, nie mam już siły udawać, że coś między nami. Wybacz, nie chcę cię mocno zbyt zranić. Zranić. Ja przez chwilę nie pomyślałem, że będziesz tak dla mnie cholernie ważna. Patrząc na ciebie, nie wiedziałem, że to twoja twarz, twoją twarz będę widzieć, gdy zamknę oczy. Z każdą chwilą spędzoną z tobą będzie należała do najlepszych chwil spędzonych w życiu moim. A rozmawiając z tobą, nie wiedziałem, że twój głos będzie moim ulubionym dźwiękiem na tym świecie.
Odchodzę już dłużej, tak nie wytrzymam. Nie chcę być już znów, chcę być znów szczęśliwy. Nie mam już sił udawać, że coś między nami. Wybacz, nie chcę cię zbyt mocno zranić.
Chcę być znów szczęśliwy.
Usiądź więc przy mnie i podaj mi dłoń. Nigdy nie słuchaj tych zawistnych kłamstw. Nasi wrogowie chcą zniszczyć naszą miłość, ale my się nigdy nie poddamy. Kochaj mnie zawsze i wszędzie. Źle nigdy nam nie będzie. Kochaj, kochaj mnie zawsze i wszędzie.
Sleepless Beats.
Ja, ja przyniosę ci upragnione szczęście. Źle nigdy nam nie będzie.
Nasi wrogowie myślą.